Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli Rusztowania Wspomnień. Dziś będzie znowu wycieczka terenowa. Tym razem jesteśmy w skansenie fortecznym na Dąbrowieckiej Górze. To od razu wyjaśnię, dlaczego tak, a nie inaczej wyglądam. Akurat wykorzystuję sytuację, że jesteśmy tutaj z moją grupą rekonstrukcyjną. Też w ramach stowarzyszenia mamy tutaj po prostu nasze wewnętrzne manewry. Zapraszam Was do zwiedzania. Punkt oporu Dąbrowiecka Góra składa się z dwóch obiektów: schronu 120 i 514. Schron 120 to jest schron obserwatora artyleryjskiego, schron 514 to jest schron tak naprawdę wspierający ogniem schron 120. Za moimi plecami ten las, który tutaj widzicie, to tak naprawdę jest już współczesny las, którego nie było w momencie, kiedy Niemcy budowali te schrony w 1940 roku. Miały one osłaniać południową część przyczółka mostowego warszawskiego, czyli przedmościa warszawskiego Brückenkopf Warschau. To przedmoście warszawskie nie zostało oczywiście wymyślone przez Niemców, ono już wcześniej funkcjonowało. Niemcy postanowili odbudować i rozbudować tą pozycję obronną przyczółka mostowego w Warszawie, a konkretnie te dwa schrony, czyli 514 i 120, są najbardziej na południe wysuniętymi obiektami Przedmościa Warszawskiego. <clears throat> I teraz jeszcze dodatkowa uwaga, te dwa schrony stanowiły obronę odbudowywanego przez Niemców mostu pontonowego, który został postawiony przez żołnierzy Wojska Polskiego w Świdrach Małych. Dlatego Niemcy zdecydowali się jeszcze bardziej wysunąć na południe tą pozycję Przedmościa Warszawskiego. Kopuła pancerna. Najbardziej charakterystyczny element obiektów na Dąbrowieckiej Górze. 250 mm grubość ściany. Była wyposażona w 4 lunety i peryskop. To klaśnięcie, które tutaj widzicie, uderzenie pocisku, no nie wiadomo, czy zostało wykonane w trakcie wojny, czy została trafiona w trakcie wojny, czy już po wojnie w ramach, nie wiem, testów broni albo po prostu takiego strzelania przez Rosjan, którzy tutaj zajmowali te obiekty jeszcze w 1945 roku. No bo generalnie Niemcy wycofali się bez stawiania oporu z tych dwóch schronów i w zasadzie bez walki. Armia radziecka zajęła te obiekty.
Co ważne, oni potem tutaj stacjonowali przez pewien czas, bo jeszcze w 1945 roku, tak jak mówiłem, tutaj się znajdowali. To, co przed chwilą Wam pokazałem, to jest oczywiście komin. A tutaj jest szyb wyjścia ewakuacyjnego. Znajdujemy się na równi ogniowej kazamaty flankującej bunkra 120A. Obiekt obserwatora artyleryjskiego. Największy schron na tym odcinku, w ogóle na Przedmościu Warszawskim. Ze względu na swoje gabaryty mógł jednocześnie pełnić funkcję ośrodka dowodzenia obroną na tym odcinku. Co ważne, to jest on zbudowany z betonu, który ma 2 metry grubość ścian. Cały rozmiar obiektu to jest od 14 na 11,5 metra, więc sami zobaczycie, że jest to naprawdę obszerny obiekt. Kłamałbym, mówiąc, że jestem tu po raz pierwszy. Od kilkunastu lat dzięki uprzejmości i gościnności naszych kolegów ze Stowarzyszenia Pro Fortalicium, które zajmuje się opieką nad tymi obiektami, mamy szansę przyjeżdżać tutaj i realizować wewnętrzne manewry naszego stowarzyszenia. <clears throat> Co ważne, koledzy z Pro Fortalicium bardzo skrupulatnie odtworzyli wewnętrzne wyposażenie, wygląd tych schronów, dbają o utrzymanie ich w doskonałej kondycji, także dzięki ich gościnności co jakiś czas mamy szansę pożyć życiem bunkrowca w tym miejscu, za co z tego miejsca ja im składam serdeczne podziękowania.
Zajrzyjmy zatem do środka. Wita nas krata przeciwszturmowa i strzelnica obrony wejścia w przedsionku. Dalej są dwudzielne drzwi. Jeszcze rzut oka na jedno z dwóch stanowisk strzeleckich w tym schronie. I przechodzimy do śluzy gazowej z rozdzielnią elektryczną. A tutaj już wchodzimy do kazamaty z drugim stanowiskiem strzeleckim. Te małe drzwiczki prowadzą do wyjścia awaryjnego, którego wylot szybu pokazywałem Wam wcześniej. Po zdjęciu tych lamelek i odwaleniu piachu można było się próbować wydostać tym szybem. Moim zdaniem to bardziej psychologiczne niż faktyczne zabezpieczenie załogi w przypadku zagrożenia.
Drzwi gazoszczelne do izby załogi. No, czerwone kółeczko świadczy o ich przeznaczeniu.
Ekipy tam by ktoś wynająć, tam by wynajęliście, robiło te okopy. No.
Izba tak zwana oficerska z trzema pryczami.
Przecież to nikt kurwa nic nie za darmo nie zrobi na tych teraz kosztach.
Ja jeszcze idę do Bierniaka chciałem sprawdzić, teren, bo mój stary jeździ na betoniarkach, żeby czy mają 6x6 betoniarek, żeby wjechał.
Izba załogi opisana na 6 ludzi. Zwróćcie uwagę na kolor rur pod sufitem poprowadzonych. Wentylator z zestawem filtrów, który rozprowadza powietrze w schronie. Piecyk z przewodem kominowym, którego ujście widzieliście wcześniej. Przechodzimy do izby map wraz z pomieszczeniem łączności. A tu jest szyb kopuły pancernej wraz z platformą obserwatora, do którego prowadzą takie również dwudzielne drzwi. A to sama kopuła, tylko tym razem widziana od dołu. Kolega Domel będzie nam teraz prezentował sposób działania odrestaurowanej platformy obserwatora, która docelowo ma być zamontowana w kopule. Tak jak wcześniej Wam zwracałem uwagę, rury prowadzące pod sufitem w dwóch kolorach, żółtym i niebieskim, służą do rozprowadzania przepływu powietrza w schronie. Rury żółte doprowadzają powietrze z zewnętrznych czerpni do filtra i wentylatora, natomiast rury niebieskie rozprowadzają już przefiltrowane powietrze wewnątrz schronu. Magazynek, czyli w tej chwili spiżarnia.
Jeszcze raz rzut oka na izbę załogi.
Pomalowałem kurwa jak najbardziej agresywnie dzisiaj, jakby kurwa pijani nie wiadomo co.
Słuchaj, ale ta chemia
A to jest sucha, przenośna toaleta, gdyż schrony nie były skanalizowane.
Wokół schronów nadal pozostałości, tak naprawdę relikty placu budowy. Często wiążą się z nimi tutaj różne legendy, ale generalnie to są podstawy pod urządzenia, które były wykorzystywane przy budowie schronów, takie jak na przykład betoniarki. Do legend należy włożyć również informację, jakoby między tymi dwoma schronami znajdował się tunel je łączący. Takiego tunelu nie było, była tylko i wyłącznie łączność kablowa poprowadzona między nimi. Pomiędzy schronem 120A a 514 nasi koledzy z Profortalicium przygotowali również ukrycia ziemne wraz ze schronem biernym. A teraz idziemy zwiedzić schron 514. To jest jego równia ogniowa.
Na początek krata przeciwszturmowa, taka sama jak w poprzednim obiekcie, który zwiedzaliśmy. Wchodzimy do przedsionka, gdzie wita nas strzelnica obrony wejścia i drzwi pancerne. To jest śluza gazowa.
Przechodzimy do pomieszczenia załogi opisanego na 6 osób. No jest tylko jedna prycza na razie zamontowana. Stanowisko obserwacyjne i stanowisko obrony wejścia. Tu jest peryskop, który wychodzi przez strop schronu. I izba bojowa z lawetą pod karabin maszynowy. Serdecznie zapraszam Was do odwiedzenia schronów na Dąbrowieckiej Górze, bo to naprawdę bardzo ciekawe i świetnie w tej chwili odrestaurowane i zachowane obiekty, a dodatkowo jeszcze możliwość pospacerowania po Mazowieckim Parku Krajobrazowym. Schrony dostępne są przeważnie w każdy weekend. Wtedy dyżurują tutaj koledzy z Profortalicium, którzy będą mogli je udostępnić zwiedzającym. Szczegóły jednak oczywiście lepiej sprawdzić na stronie Skansenu Fortecznego, żeby potwierdzić sobie termin wizyty.